Siema. Dziś pokażę Wam, jak robić zooma i zamazywać ważne informacje w programie Camtasia Studio siedem. Ok, no to zaczynamy. Otwieramy nasz program. Właśnie, bo wielu z Was nie wie, jak robić, a to będzie bardzo fajne do poradników. Wielu. Ok, importujemy sobie nasz filmik. Wcześniej zrobiłem niedawno temu filmik, który właśnie będziemy mogli zrobić zooma i zamazać jakieś tam informacje. Ok. Tutaj ten i tutaj usuwamy sobie robionego przez program, bo czasami program sam robi zoomy. No i odtwarzamy sobie nasz filmik. Ok. I, i teraz szukamy momentu, w którym chcemy zrobić zooma. Ja będę robił od tego momentu. Wchodzimy w zakładkę Zoom and Pan. Wyświetli nam się coś takiego. Teraz tutaj jest coś takiego Zoom out, Zoom in. Skala to jest. Robimy sobie nawet coś takiego, przejeżdżamy i przybliżamy sobie, do co chcemy przybliżyć. Zoomować. Ok, zoom, chcę sobie zoomować, co ja wpisuję. Teraz, żeby to miało bardzo fajny taki nawet efekt, żeby to nie było samo przybliżenie, zjeżdżamy troszeczkę niżej. Tu pewnie będziecie mieli zamknięty Advanced. Otwieramy to i tilt. Tilt. Albo w lewo i wtedy oddalamy. Tutaj tak fajnie, tutaj sobie możemy, a tak, tak, robimy tak. I tu sobie odwracamy w prawo lub w lewo, jak chcecie. O, i to wtedy na przykład jest tak, zoom, tak, tak, lub ten, po prostu. Ok, kiedy już zrobiliśmy naszego zooma, dajemy dalej filmik. Po prostu przewijamy. Tutaj ten. Przewijamy, aż tam coś wpiszemy. Ok. I teraz po prostu, jak chcemy już wrócić do normalnego stanu, robimy tak i tak. I teraz otwiera nam stronę. No i to jest tak. No i tak to wygląda. I teraz zobaczycie, jak to wygląda ten zoom. Jak to jest zrobione. No tak to będzie wyglądało. Przybliża nam. Wpisujemy link i takie tam. Dobra, teraz jak zamazać ważne informacje, na przykład jak się logujemy gdzieś czy tam coś, że po prostu tego nie było widać, naszego loginu czy czegoś tam. Ok, jak to zrobić? Jeżdżamy sobie na, szukamy po prostu takiego momentu, który chcemy. No to ja na przykład zrobię to na tej stronie.
Na przykład chcę, żeby nie było widzieć, nie wiem, napisu na przykład armory. Na przykład. Wchodzimy w zakładkę Callouts, Add Callout. Od tego momentu będzie nam robiło to zakrywanie. Add Callout. Tu jest, widzimy, który czas. I teraz robimy sobie, wybieramy sobie to Blur Callout. I teraz jak to szybko ma się włączyć i co chcemy zakryć. Na przykład możemy sobie zrobić tak, tak. Jest to tylko ten sam napis, ok. Tak to wygląda, nagrywamy dalej. Teraz i chcemy na przykład jeszcze tutaj, co nie? Na przykład o to. No to tak samo robimy. Dodajemy add callout, daje nam, że w tej minucie ma być callout, klikamy po prostu to, zaznaczamy sobie to, co chcemy zaznaczyć. I tutaj jeszcze ważna informacja, klikamy sobie Effects, Blur i tu wybieramy sobie po prostu, tutaj ma być zero, że nic tam nie zakrywa. Tak lekkie rozmazanie, tutaj takie mocniejsze i tak dalej, i tak dalej, aż do takiego rozjaśnienia, że dzisiaj nic nie widać. Ja sobie daję zawsze na trzeci, trzeci lub drugi, po prostu. Ok, zaznaczam sobie obszar, który ma nam ten. Nagrywamy dalej filmik. Ok. I teraz tak. Puszczamy filmik i tutaj tak, przy, tutaj przesuwamy po prostu od początku, żeby już nam naszego filmiku, żeby nam już zamazało to. I teraz jeżeli chcemy skończyć zamazywanie, na przykład już będziemy przechodzić na inną stronę, żeby nam nie zamazało czego innego, po prostu zaznaczamy i zmniejszamy aż dotąd kiedy. I coś takiego to będzie. Cofamy, żeby to cały czas było zamazane. Tutaj widzimy, to troszeczkę trzeba powiększyć. Tam ten milimetr. O, i teraz puszczę. I zobaczcie, że to już nie będzie zamazane. Będzie zamazane. No, włączam, włączę i dopiero wtedy się już ten. I to jest właśnie coś takiego. Tak samo tutaj możemy sobie dodać add callout to i zamazuje nam na przykład to, o to Minecraft, na przykład to, to chcemy sobie zamazać. Zamazujemy. Zaznaczamy dokąd. Ok, i tu już może nam skończyć rozmazywać. No i teraz puszczę ten filmik. To będzie, widzimy, tutaj zamazane jest. Włączamy. Tak. I tu też nam zamaże za chwilkę. Widzimy, zamazała nam. No i teraz po prostu nam odmaże, już nie będzie zamazane. Ta opcja jest bardzo przydatna, gdy na przykład logujemy się na jakąś stronę czy coś i nie chcemy, żeby ktoś widział naszego niku. No, no i tutaj coś takiego. Tak.
Tak, i tu lekko zamażę. Widzimy, zamazało armory. No i tak wygląda nasz cały filmik. No i ja skończyłem. Teraz możemy kliknąć Produce and Share. No i zapisujemy. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Jeżeli filmik się podobał, proszę o subskrybowanie, komentowanie i ocenianie. Narka.